Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym teście piwa na kanale. Dzisiaj taka halloweenowa, halloweenowa edycja. Mamy tutaj piwo egzotyki kumkwat, jest tu pomarańcza jakaś. Tutaj nie potrzebujemy otwieracza do, do, do tych piwo, wystarczy przekręcić. O, ten, ta para fajnie wychodząca z pi-, piwka. Testujemy. Piwo moje mroczne paliwo. Zajebiste piwko. Bardzo dobre, takie cytrusowe. Lekko kwaśnawe jakby. Był tu w składzie, znaczy w sensie jakby to piło piwo e, takie grapefruitowe, bardzo dobre piwko, polecam. Taką, czuć po prostu takiego do-, dobrego cytrusa kwaśnego. No niesamowite coś w tym piwie jest. Polecam to piwo, jeśli ogólnie lubicie pi-, piwkie, testy, moje te filmy z testowaniem e, piwek, to zapraszam was także do e, komentowania tam na dole, pisania waszych e, propozycji do następnych filmów. Mam nadzieję jakieś fajne piwka, może jakieś krafty, możecie pisać na dole w komentarzach, z chęcią zrecenzuję je dla was. No to do tego piwka to będzie solidna szóstka, solidne sześć przecinek siedem, sześć kropka siedem, czyli sześć i siedem dziesiątych, bardzo dobre piwko, polecam, takiego, tego e, homemade'a, bardzo dobre, dobre piwko. E, jeśli lubicie też te filmy, lajkujcie, udostępnijcie, udostępnijcie filmy znajomym, zapraszam także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale, cześć!